Witam ponownie. Z tej strony Bladebeliiar. Co my tutaj mamy? Ejda Stęka. Dobra. Schowajmy złom. Dobra. Shotguna weźmy sobie. I to chyba. No i może roślinkę jedną, nie zaszkodzi. O, jeszcze kluczyk. Dobra. Idziemy na żniwa. Tap, tap, tap. <laughs> Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, kurwa. Tutaj trzeba baterię jakby tak wsadzić. W pewnym sensie. Chyba tam będzie. Trochę się można zgubić, ale na trzeźwo da się wszystko. Kurwa. O, tutaj. No, i będzie gitara. Uuu, kurwa, mgła od razu się przycina. <laughs> Mamy chyba to główienko. <clears throat> Zajebiście. Dobra, mama. Dobra. Jedziemy. Tak. Wykręcaj. <laughs> Raz się wsuwa, raz się wysuwa. Tak, wsuń się, wsuń. Tak, pięknie się wsunąłeś. No. Się wysunął, większy. Dobra, zajebiście. Spierdalamy z tego przejebanego miejsca. VPS-ów jest za mało. Aha. Dobra. Wyszliśmy z tej jebanej lodówki. Tutaj zamknięte. I tu chyba. Też. Nic na to nie poradzimy. <clears throat> Oczywiście. Wsadźmy tą jebaną baterię do jebanej cipy, znaczy szpary.
No, pięknie. Teraz. Kurwa, jak z tym miejscem? Trochę tak. Kurwa, za dużo wziąłem. Wszystkiego. Chuj tam. Dobra. Tak. <clears throat> Dobra. Co tu mamy? Jakieś śmieci. Tu miotacz ognia. Nie mamy na niego miejsca. Potem go wezmę. Usyp, Ginaty. Dobra. No to co? Przyjdziemy potem tutaj. Na razie jestem zapchany. Na maksa, praktycznie. Mamy kartkę. Będzie dotyczące hasła. Jakie będzie trzeba wpisać. Albo. No właśnie. Wow! Kurwa! Co tu się dzieje? No, dawaj sa. Aaaa! Si, kurwa. O, jedna zdechła. Albo dwie. Kurwa, tak szybko? O ty, kurwa, spierdalaj. Kurwa. Leona biczujesz. Kurwa, sukin kot. Leona chciał zbiczować. Ja pierdolę. A ty co, kurwa? Numery ci się pomyliły? Dychaj, kurwa! O, kurwa, ty przeżyłeś. Ha, ha, ha. Zdychaj, kurwiszonie. Łysy. Tak. Leon, chodź, nie pierdol. Roślinka, kurwa, jebana. To srana, srana, kurwa. <clears throat> Wyhodowali na dopalaczach. Wow. O kurwa, nikt mi nie podskoczy, kurwa, z taką giwercią. Ha, ha, ha. O. Kurwa, następny. Nie nudzi wam się, kurwa. Co mnie to chuj, jebać go. Skok, dawaj. O, chciałeś mnie wsadzić. Jak się wysunąłeś. Ty popierdoleńcu z Czarnobyla.
Dobra. <clears throat> Idziemy. Leon, biegnij, biegnij, kurwa. Tutaj chyba mapa będzie gdzieś. Gdzieś. Tak, mapka. Zajebiście. Cyk. Dobra, schowajmy te kurwa żelastwo. Weźmy sobie magnum. Dobra, wyjebmy to. I wyjebmy to. Dobra, i biegam. Do przodu. Aby do przodu! I chuj, będzie gitara. <clears throat> Co tu nas czeka ciekawego? Kurwa, będziemy chyba z ćmą walczyć. Ćma. Dobra, chuj tam z nią. Niech się pierdoli. Pojebana ćma. Dobra. <clears throat> Tutaj mamy właśnie ten klucz, którego znalazłem. Co to kurwa jest? Co to jest? Co to jest? Uuu, brzmi ciekawie. Uuu, ale armata, ja pierdolę. Berry by mi zazdrościł. Uuu. Ciekawe jak wypierdoli. Wow, wow, wow. O kurwa. Stary. Nieładnie tak zachodzić od tyłu. O, spierdalaj, doktorku. Żyjesz? Zdechłeś? Zdechłeś. Z założenia. Kurwa, gdzie ja strzelam? Nic nie widzę. Przez tą jebaną kamerę. O, umbrella karta. Hahaha. Brrr, leżysz. Wstałeś, kurwa. Padaj do chuja. Coś za dobrą wiagrę masz. Wychaj, kurwa, leżysz. Waruj psie. Jeszcze jeden gdzieś tu jest, chyba. Nie. Tu już wsio. Wsio! I nie ma frajerów. Więcej. Na razie. Dobra. Leon, biegnij, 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 bo tutaj jest chujowo. Tutaj robaczki spadają. Nie opłaca się ich w ogóle zabijać, będą chyba spadać w nieskończoność. Szkoda amunicji, mówiąc krótko. Ćma. Ćma, dziado, wracaj ćma.
Ćma! Zdechłaś? Haha, ale ty jesteś chujowa ćma. Czekaj, jakie to hasło było, bo nie pamiętam. Ale jest wciąż te same. To będzie... Oto. Guest. G-U-S. Dobra. Chyba dobrze wymawiam, nie wiem. Po swojemu wymawiam. Guest. No ładuj szybciej. Kurwa, co za kalkulator, ja pierdolę. Tylko przez okno wyjebie. Gdzie jest G, kurwa? A. O kurwa, jakie... Co ja wziąłem? To nie G, kurwa. Ja pierdolę, ślepy jestem jakiś. Guest. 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 Chyba dobrze piszę. Guest. Aha. Co, sprawdźmy. Jakieś takie dziwne słowo trochę. Wyraz. No, ładuj się, ładuj. I co? Please wait. Ile można czekać, kurwa? Zesrać się można. Complete. <clears throat> Aha. Czyli co? Wsio. Czyli... Dobrze. To sobie ćma, kurwa, z pokoju tego burdel zrobiła? Zasrała wszystko? To taki można powiedzieć mini boss. Taki mini boss. <laughs> Niegroźny w sumie. No ale upierdolić potrafi. Tylko taktyka odpowiednia i leży. Go z pistoletu sprzątnąłem, nie było problemu.